Strzałeczka, wpadłeś na życie gangstera sezon drugi? To dobrze trafiłeś. Jak dobrze wiesz, jest to seria, w której staramy się być gangsterem, no i czasami różnie nam to wychodzi. Także nie bądź obojętny, lubisz serię, zostaw łapeczkę i zostaw subka z dzwoneczkiem, ponieważ dobijamy 300 tysięcy subskrypcji, a dzięki tobie jesteśmy krok bliżej. No i jak dobrze wiecie, ostatnio na live'ie troszeczkę porobiliśmy czynności, które nie do końca wyszły tak jak chciałem, ale przynajmniej przedyskutowaliśmy, jaką ekipę zbierzemy właśnie do ekipy, którą tworzę jako Leonardo i będziemy razem robić gruby cash w mieście. No i jak zawsze pięknie komentujecie tą serię, więc dzięki wam mam mnóstwo kontaktów, które dzisiaj możemy wykorzystać i właśnie będę jechał do jednego takiego gościa, który prawdopodobnie będzie z nami w przyszłości współpracował. Ale na początek muszę właśnie pojechać do mieszkania, gdzie zostawiłem kilka rzeczy, między innymi gotówkę. Może ta osoba będzie chciała, żeby jej z góry zapłacić, no to jakaś kaska zawsze się przyda, ale poczekajcie, ej! Widzicie tą bandę jakichś grubasów, brudasów pod moją hawirą? Nie podoba mi się to, że jakiś SUV z dwoma mięśniakami stoi mi pod chałupą, wiecie co? Ja sobie tutaj podjadę, ale nie wjadę tam do środka, tylko zaparkuję sobie tutaj z boku i zobaczymy. Pójdę po prostu do mieszkania. Jak się do mnie doczepią, no to różnie może być.
Gdzie idziesz, buraku?
Ale że co, do mnie mówisz?
No do ciebie mówię, a do kogo?
Ale że co, jaki masz problem, o co chodzi?
No, że przejścia nie ma.
Ale jak to nie ma przejścia, że jak to nie ma?
No normalnie przejścia nie ma, no.
Ja tu... No ale ja tu mieszkam.
Ale my przeszukanie robimy.
Ty, to nie on?
No ale co mnie to interesuje? Co, że ja?
Może, że on.
O, to jest chyba ten moment, moi drodzy. Dobrze trafiliście. Dobra, jeden. Leżeć, brudasy. O kurde, broń!
Co jest grane?
Leżeć. Oni, moi drodzy, czegoś szukają w moim mieszkaniu. Muszę szybko pójść zobaczyć, o co chodzi. O, kolejny! Rzuć broń, albo cię zastrzelę.
O, nie zabijaj mnie. O!
Wyrzuć broń.
Nie mam.
Jeżeli zobaczę broń, jak wejdę, to cię zastrzelę, rozumiesz?
Tak. Nie zabijaj mnie, proszę.
Powiedz, dlaczego miałbym tego nie robić.
Bo chcę żyć. Wykonywałem tylko swoją pracę.
To zrobimy tak. Ty mi powiesz, dla kogo pracujesz, a ja oszczędzę ci życie.
Dobra. Tylko dotrzymaj słowa.
Zawsze dotrzymuję swojego słowa.
Dobra, był to Ricky.
Ricky.
To tylko zlecenie, nic więcej nie wiem.
Jesteś w 100% pewien.
Tak.
Dobra, tyle chciałem wiedzieć.
Bo...
Dobra, moi drodzy, sami chyba wiecie, co teraz będzie. Ricky nasłał na nas jakąś bandę tutaj gangsterów. Przeszukuje moją chatę z bronią i z wszystkim. Chyba sami już wiecie, co się w tym momencie dzieje. Ricky chce się nas pozbyć. Wypowiedział nam wojnę. Nie wiadomo, czy więcej gości gdzieś tutaj jest. W ogóle tych tutaj nie widzę, a dalej leżą. Dobra, spadam stąd, spadam stąd. Co jest? Strzelają do mnie, co jest? Po takim ciosie jadą za mną, co? Mamy pościg w takim razie. Strzelają cały czas do mnie. Dobra, ja nie dam rady strzelać i jechać. Muszę się po prostu skupić na jeździe. Dobra, kolejne skrzyżowanie. Jadą za mną. Zgubiłem ich chyba. Dalej są za mną. Kurde, ale gną teraz jak strzała. Są coraz bliżej. Dobra, tu jest skarpa. O! O, o kurde! Dobra, jedziemy na górę, na górę. O! Aj! A, drive ja nie jestem! Ale o nie, strasznie tym autem mi rzuca. To tak strasznie. I kolejne we mnie wjeżdżają, jadą za mną. Moi drodzy, ja ich chyba zgubiłem, wiecie co? Ale coś mi się nie podoba. Czuję, że coś tym gościom się mogło stać. Muszę po prostu się upewnić, czy mam dalej jakiś ogon. Zjadę jeszcze na dół. Jest, widzę, widzę, patrzcie się. <gasps> Auto im wybuchło, rozbili się w jakiś sposób. Musieli chyba gdzieś tutaj ostro uderzyć. Pewnie się tylko, że nic z nich nie zostało i stąd uciekam, bo zaraz jawi się policja. Ale nie, zobaczcie. Nie no, są na maksa podziurawieni. Dobra, ja stąd uciekam, moi drodzy. Jadę do Benego. Muszę coś zrobić szybko z samochodem, bo jest całe rozwalone. A jeszcze dzisiaj mi się przyda. Moje auto zostało już naprawione przez Benego. Jak widzicie, prezentuje się teraz przepięknie i bardzo mi się przysłużyło podczas tego pościgu. Jestem bardzo z niego dumny, ale tak troszeczkę słabo z blachami widziałem i bardzo szybko dostawał wciry, przez co szybko się dymił. No ale to jest jeszcze kwestia do dopracowania. Teraz tak, jadę do kontaktu, który mi daliście w komentarzach. Tym kontaktem jest właśnie kierowca, którego chciałbym strasznie zatrudnić. W dodatku jest on jednym z lepszych mechaników, tylko z jakichś niewyjaśnionych powodów strasznie jest o nim teraz mało słychać, co nie? Tak jakby się ukrywał czy coś w tym stylu, może to i nawet lepiej. Ale udało mi się właśnie dzięki wam go zlokalizować i z tego, co mówiliście, to właśnie gdzieś tutaj na tym złomowisku sobie dorabia. Szczerze mam taką nadzieję, że uda mi się go przegadać, żeby dla mnie pracował. Jestem nawet przygotowany, żeby zapłacić mu za to jakąś większą kasę. W sumie to i tak wszystko chodzi o kasę, więc na pewno pracując ze mną sporo zarobi. O, nawet widzę jakiś samochód.
No, prezentuje się pięknie, to jest chyba Toyota Supra, o ile się nie mylę. Dobra, i chyba widzę naszego klienta, ej. Nie ma co, trzeba próbować z nim zagadać. Trzymajcie kciuki, ja tu w ogóle pistolet wyciągam potem ostatniej zadymie. <laughs> Siemano.
Siemano, siemano.
Słuchaj, doszły do mnie pewne plotki, że jesteś jednym z lepszych kierowców tutaj w San Andreas. Miałbym dla ciebie robotę.
Co, pewnie chcesz, żebym dla ciebie jeździł?
No, to właśnie miałem na myśli.
No to tak, jak chcesz, żebym dla ciebie jeździł, no to musisz ze mną wygrać.
Ale że co?
Wyścig.
Ale że teraz?
No teraz, teraz.
Okej. No ale to czekaj, to dogadajmy się w takim razie. Jeżeli ja z tobą wygram, to ty gwarantujesz mi to, że zaczniesz dla mnie pracować, tak?
No tak.
No okej, a jeżeli przegram?
Jak przegrasz, to będziesz musiał coś dla mnie zrobić. Ale o większej robocie będziesz mógł pomarzyć.
Aha, czyli lubisz wyzwania, tak?
No tak.
To dobrze się składa, bo ja też. No dobra, no to co? Jak się ścigamy?
Dobra, to wyjeżdżamy na ulicę i ścigamy się wokół jeziora.
Ale że dookoła, tamtymi zadupiami też? Obok lostów?
Tak. O, zadupia też są włączone w to.
Aha, czyli mieszamy offroadzik z normalnym, spoko, dobra, ja to wchodzę, ale co, swoimi furami?
Swoimi.
No dobra, jasne. No to co? No to dawaj, cwaniaku, zobaczymy.
Lecimy.
Widzicie? Trafiliśmy na jakiegoś cwaniaka, który chce się ścigać. Jego fura wygląda bardziej do ścigania się niż moja. Ja mam typowo muscle cara, ale z tego, co pisaliście ostatnio w komentarzach, to moja fura też ma dobrego kopa i też jest właśnie najlepsza na jakichś odcinkach. Więc teraz, no, trzeba zobaczyć, kto ma lepsze umiejętności, więc trzymajcie kciuki. Ja się jadę ustawić z tym gościem i trzeba z nim wygrać, po prostu. Trzeba z nim wygrać.
Dobra, no to lecimy na strzał. Jesteś gotowy?
No dobra, to daj mi chwilę. Jak widzicie, gość już wyciągał Uzika, swoją drogą ciekawe, skąd ma tego Uzika, ale ja jestem gotowy, więc mówię mu, że jestem ready i zaczynamy. Dobra, jestem gotowy, dawaj.
No to dobra, startujemy!
Dobra, ruszyliśmy, ale ma start ten gościu. Moje auto jest troszeczkę wolniejsze na starcie. Dobra, ale nie będzie tak łatwo, z tego co widzę. Ale rzuca mi tym samochodem, ten gościu ode mnie ucieka za daleko. Muszę przygazować zdecydowanie. O, tutaj, dobra. Aj. Ale tutaj na zakręcie go troszeczkę złapałem, dobra. Teraz myślę, że na prostej mam trochę większe szanse. Po prostu muszę go minąć i trzymać dystans. Patrzcie się, ja go tutaj wyprzedzam. O! Ale ten też mnie nie puszcza, cwaniak. Nie puszcza mnie. Wow! Policja! O kurde! Jedzie za nami policja! Kolejna, co jest? Dobra, ale nie odpuszczam, widzę, że to cwaniak. A, źle pojechał! Gdzie on? Tu jest, o kurde! Dobra. Łapię skurczybyka. A, ale on pruje, co jest? No, ten pościg, kolejny radiowóz, 3 radiowozy, ale on tam leci! Co za wariat. Nie no, gościu dobrze jeździ, strasznie, zobaczcie. Tylko mnie też ta policja troszeczkę rozkojarza.
Ty, co jest? Wypadł! Cholera, muszę go jakoś uratować. Muszę zatrzymać policję, dobra. Zatrzymam ich przed mostem, to będzie najlepsze rozwiązanie. Dobra, jadą. Cholera, gdzie on jest? O! Kurde! Nie widzę go. Jest! Chyba wyszedł na ulicę, dobra. Wsiadaj szybko! Wsiadaj! Nic ci nie jest?
Nie. Akurat dobrze mam wzmocniony samochód.
Ty już kiedyś twoim samochodem, ważne, że żyjesz. Stary, mogłeś zginąć.
Ach, kurde, trochę wpadłem w poślizg.
Kurde, moje auto też tutaj nie daje rady, a policja chyba nam depcze na piętach. Jest! Dobra, wal do nich, stary, ja uciekam. Wszystko w twoich rękach. Wal do nich, wal! Moi drodzy, taki pościg to jak w jakimś kinie akcji. Wszystko już w moich rękach, czy uda nam się uciec? Ten gościu może jedynie tylko do nich strzelać, ale mamy totalny pościg. Nawet tajniaki za nami jadą już w ogóle. Wow! Wal do niego, wal, zabij go! Wow, co się dzieje? Dobra, jedziemy dalej. Ty, chyba się rozwalili wszyscy.
No, chyba tak.
<laughs> Dobra.
Chociaż tej, chyba jeden jedzie za nami jeszcze.
Jedzie?
A nie, dobra.
Kurde. Co?
Nie wyrobił się. Nie wyrobił się i wleciał.
To dobrze, dobrze, bo moje auto tu się totalnie nie nadaje do offroadu. Dobra, zmywamy się stąd.
Ech, dobrze, zawdzięczam tobie życie, gdyby nie ty, to już by było po mnie.
No widzisz? Ja też nie pomyślałem, że może aż do takiego czegoś dojść. W sumie kto by się spodziewał, że po Sandy będą jeździć, co nie? Cholera, widzisz, jak moje auto miota.
No też, sam też się tego nie spodziewałem.
Teraz to musimy się gdzieś ukryć. Masz jakiś pomysł?
Tu jest chyba niedaleko taka opuszczona stodoła, tam pewnie nas nie będą się nas spodziewać.
To gdzie mam jechać?
Tutaj jest to chyba. Skręć tutaj, tutaj, o.
Dobra.
I tutaj w lewo musisz.
Tutaj w lewo? Dobra, dobra. Myślisz, że tu będziemy bezpieczni?
Tutaj raczej tak, raczej wątpię, żeby tutaj zajrzeli.
Musimy to teraz przeczekać, wiesz? Słyszysz?
No najlepiej być.
Jeżdżą gdzieś tutaj.
Tak, słyszę. Słyszę ich.
Stanę tak, żeby w razie byśmy mogli wyjechać. Dobra, ej. Dasz radę się wdrapać tu na górę?
Tak, mam radę.
To wdrapuj się, ja stanę gdzieś tutaj, będę obserwował. Jak coś, to krzycz. Teraz bardzo dobrze słychać, że policja dalej tutaj krąży. No nie widzę innej opcji niż teraz przeczekać ten czas, jak ona tutaj krąży. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnego wsparcia, nie będą trzepać tutaj stodół. Może pomyśleli, że pojechaliśmy prosto czy coś, to w sumie było bardziej logiczne niż w lewo, ale dobra, to już whatever. Tego, co mówi ten gościu, że kupiliśmy w ten sposób jego zaufanie, uratowaliśmy mu życie i tak jak powiedział, ma względem nas dług, więc musimy to wykorzystać i mogę oficjalnie powiedzieć, że mamy nowego drivera w ekipie.
I sami widzieliście, że gościu strasznie dobrze jechał. Nie miałem najmniejszych szans, żeby go dogonić. Tylko właśnie ten offroad. No on miał auto troszeczkę niżej położone i go strasznie rzuciło. Widzieliście, jak mnie to rzucało, moje auto co chwilę bączki kręciło. No ale wystarczyło to, żeby właśnie uciec policji. Dlatego ja tutaj zostaję, a wy dawajcie znać w komentarzu, co myślicie o Rikim i jak podobał wam się pościg. No i również pamiętajcie, że wbijamy 300 tysięcy. Dziękuję wam ślicznie i do zobaczyska w kolejnym odcinku.